Witajcie w moim osiemdziesiątym pierwszym moim odcinku. Przedstawię Wam cięgno, szczotkę do czyszczenia łożysk wirnika, do wyjmowania gum od osi, od wirnika, do wszystkich filtrów zewnętrznych z firmy J B L.
Tu mamy cały zestaw z firmy J B L. Tu mamy na przykład jest cięgno do wyjmowania gumy od osi od wirnika. Nawet możemy podważyć wirnik, żeby wyjąć ten wirnik właśnie z tym cięgnem. Jak ktoś na przykład nie potrafi, to ewentualnie jedynie wirnik można z łatwością wyciągnąć na przykład pięćsetą. To też jest właśnie dobre do wyjmowania, pociągnięcia właśnie wirnika i do wyjmowania gum od osi, od wirnika, ze względu czasami ta guma w tunelu zostaje i ciężko byłoby wydostać. Z tym będziemy mieli łatwo wyjąć. Tu mamy szczoteczkę do czyszczenia tak samo wszystkich filtrów zewnętrznych. Do każdego tunelu będzie Wam pasowało. Tu na przykład mamy zawór odcinający, wlot i wylot mamy i tu możemy bez problemu właśnie sobie poczyścić w środku. Tak samo sobie czyścimy, żeby ładnie nam było czyściutko tutaj. W ręce trzymie właśnie cięgno. W tym cięgnem podważymy zawór odcinający. Podważymy do góry, aby przygotować do czyszczenia tuneli. Szczotką będziemy te tunele czyścić w środku. W tej chwili wyjmiemy całą głowicę. Tu w tej chwili tu mamy dekiel. Pod deklem mamy właśnie wirnik. Trzeba ten dekielek odkręcić. Odkręcimy i wyjmiemy. W środku deklu została na przykład gumka, guma od osi, od tej osi. Yy, trzeba ją wyjąć i dobrze w środku właśnie tak samo trzeba przepłukać. Tu mamy cięgno i w tym cięgle mamy taki gwint. Widać, że taki gwint jest, nie? Po to jest ten gwint, żeby na przykład delikatnie tej gumy wkręcić, delikatnie i podważamy przecież, tak? O, wkręcamy i delikatnie podważamy. Podważyliśmy i gumę wyjęliśmy. Zobaczcie sobie. To jest o, ta guma od osi. Yy, W tej chwili na przykład to trzeba wszystko dokładnie wyczyścić, jak w środku, gdzie ta guma była. Dobrze trzeba wyczyścić. I tu mamy na przykład tak samo wirnik i tym cięgnem na przykład podważymy ten wirnik, żeby go wyjąć, ten wirniczek. Wyjmujemy. O. Jest wyjęty. Ośka jest. O, ośka wyszła akurat z gumą. Czasami ta guma zostaje akurat w środku. Jak zostaje w środku, to właśnie takim cięgnem z łatwością możemy po, po prostu przykręcić do tej gumy i wyjąć. Yy, dlatego jest właśnie dobre właśnie te cięgno do podważania o, na przykład wirnika, żeby wyjąć, do wyjmowania na przykład yy, gum od osi, od tej osi właśnie guma tu jest. I to wszystko trzeba przepłukać w środku. Yy, tu mamy właśnie szczoteczkę do czyszczenia różnych rodzajów tuneli. Tą szczoteczką będziemy czyścić tunele w środku, jak i tu tak samo na zewnątrz też będziemy sobie to czyścić. Zobaczcie sobie sami, jak to będzie to wszystko funkcjonowało. Tu tak samo możemy wyczyścić ten tunel tu. Ja zawsze troszeczkę w misce to robię, ale i tak sobie czyścimy. Ładnie wyczyścimy. O, poszło. Teraz tu wsadzimy do następnego tunelu. O. To jest wodoodporne, nic się nie stanie tej głowicy, bo to nieraz tak czyszczę. Ładnie poczyściło. No i teraz tutaj. Do wszystkich rodzajów różnych filtrów możemy sobie czyścić, tak? O. Pokażę wam tutaj sobie, o, czyszczę tu. I tu następna. To jest wlot i wylot tej, tej, tego tunelu. Głowicę czyszczę bieżącą wodą kranową. Media filtracyjne czyszczę wodą akwariumową, czyli wlewam wodę z akwariumu do jakiegoś wiaderka i w wiaderku właśnie przepłukuję media filtracyjne.
Wszystkiego najlepszego w nowym roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego!